Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Liczna gwiazdka wschodzi nam. Już na niebie światło lśni. Do Betlejem przyszedł Pan, przyszedł Pan. Jezus się narodził dziś. Panie Jezu, Boża radość nas staje, bo Ty jesteś z nami.
W imieniu swoim, kolegi dyrektora Stanisława Kędziora, w imieniu całej Rady Pedagogicznej, grona pedagogicznego, tak szkoły podstawowej, jak i publicznego przedszkola, w imieniu pracowników, administracji i obsługi obu placówek bardzo gorąco i serdecznie witam wszystkie babcie i wszystkich dziadków w naszej szkole. I brawa dla babci i dla dziadków. Drodzy Państwo, cieszymy się bardzo serdecznie i witamy Was ciepło. Jest nam niezmiernie miło, że zechcieliście w tym dniu być z nami. Chcemy wspólnie z Wami świętować ten ważny dzień i tą ważną uroczystość, jaki jest Dzień Babci i Dziadka dla naszych dzieci.
Spotykamy się po raz kolejny. Myślę, że rok temu zaczęliśmy taką niepisaną tradycję, ponieważ to spotkanie, myślę, że dało satysfakcję i Państwu oraz nam, tym, którzy przygotowują dla Państwa ten wspólny wieczór w budynkach tej szkoły. Dzisiaj spotykamy się po raz drugi. Chcielibyśmy kontynuować te spotkania i po to, aby wspólnie jakoś my dzielić się tym, co mamy tutaj w szkole, a Państwo, żebyście przypominali sobie, jak w tej szkole bywało.
Część artystyczną dotyczącą jasełek i krótkie tańce przygotowały pani Ania Sopel z dziećmi swoimi, pani Barbara Drachus, pani Łucja Choroszko. Każdy z nauczycieli przygotował krótką część artystyczną. Dziękuję rodzicom za to, że nas tutaj wspierają w tych strojach, które będziecie Państwo widzieli, w przygotowaniu tej części, bo to jest ścisła współpraca, tego się nie da wypracować w ciągu jednej minuty.
I żeby już nie przedłużać, to ja tylko Państwu powiem, że zaprezentują się poszczególne grupy wiekowe. Zaczynają przedszkolaki, to wejdą na scenę teraz dzieci trzyletnie, czteroletnie, za chwilę pięcio-sześcioletnie.
Witajcie nam, witajcie, kochani dziadkowie. O waszym święcie niech każdy się dowie. Dzisiaj wam zaśpiewamy i zatańczymy choć raz. Bardzo was kochamy, jak wy kochacie nas. Do Betlejem ciemną nocką idzie Józef z Matką Boską. Gwiazdy świecą i mrugają, drogę jasno rozświetlają. Gwiazdka jedna druga, główką kręci, oczkiem mruga. Wszystkie gwiazdki zaświeciły, wszystkie razem zatańczyły. Pod gwiazdeczko, pod gwiazdeczko, zabawimy się w kółeczko. Pod gwiazdeczko, pod gwiazdeczko, zabawimy się w kółeczko. Krążą w kółko gwiazdki obie, czasem nogą tupną sobie, czasem główką pokiwają i mrugają, wciąż mrugają. Już Betlejem widać blisko, światła ciepło, w oknach błyszczą, tam z radością nam otworzą. Właśnie idę z Matką Boską. Czy zaproszą ich do środka, zrobią miejsce dla dzieciątka? Idą smutni ciemną nocką, święty Józef z Matką Boską, a za miastem zimna grota otworzyła im swe wrota. I gdy we śnie był świat cały, narodził się Jezus mały. Śpi, śpi Jezusku mały, śpi, śpi Jezusku mały, my bardzo Cię kochamy. A na polu tam pod lasem, gdzie pasterze owce paszą, są tak Świeci, czy głos budzi pilnujących z polu ludzi. Nie lękajcie się, pasterze, niechaj każdy dary bierze, żeby złożyć je w stajence Jezusowi i Panience. Witaj, dzieciątko w żłobie, kłaniamy się dzisiaj Tobie i tak bardzo dziękujemy, żeś zamieszkał na tej ziemi. Milcie nasze dary, ty skarbie.
Bo ja tylko będę Na bok.
Tak chcę. Lubię tak. Tak żebyś Jadą, jadą królowie przez nieznane pustkowia. Zostawili daleko swe trony, do stajenki wędrują z ukłonem.
Głównym celem na-, działań naszej szkoły było właśnie włączenie w aktywną y, współpracę rodziców, uczniów i całą społeczność szkolną. I tutaj właśnie ta y, nasza propozycja odnośnie organizacji Dnia Babci i Dziadka, odnośnie tej właśnie spotkań międzypokoleniowych ma na celu właśnie połączenie takiego miłego spędzenia czasu, zaprezentowania y, przez dzieci swoich umiejętności, natomiast osoby starsze mają okazję do spotkania, do porozmawiania na ciekawe tematy, ale równocześnie to jest to czas naprawdę bardzo fajnej zabawy dla tych najmłodszych i dla tych najstarszych z naszej właśnie szkoły. Tutaj bardzo aktywnie włączyła się cała po prostu grupa pedagogów. Taka współpraca jednak możemy śmiało powiedzieć, że zacieśnia po prostu możliwości takie twórcze w tym zakresie i tutaj nasze środowisko może się pochwalić tym, że naprawdę potrafimy współpracować i potrafimy wykrzesać siebie optymalnie, wykorzystując te zasoby, które mamy. Bardzo ciekawą ofertę stworzyć właśnie dla osób, które zapraszamy i mamy nadzieję, że się bardzo to dobrze będą bawić i bardzo mile spędzą ten czas z nami w naszej szkole.
Tą część artystyczną, którą przygotowało przedszkole i szkoła podstawowa, myślę, że przygotowało na bardzo wysokim poziomie. Te dzieci, które występują, czyli te młodsze dzieci, one zawsze jakoś inaczej wpływają na te serduszka babci i dziadków. Dlatego też działanie pani dyrektor szkoły podstawowej, pani dyrektor przedszkola było właśnie w tym kierunku, aby te dzieci właśnie młodsze, małe, dzisiaj przysporzyły dużo radości babciom i dziadkom, którzy uczestniczą w dzisiejszym spotkaniu.
Do ciebie, królu maleńki, trzej królowie jadą, serca i dary wiozą, o nóg twych kładą.
Dzisiejsze spotkanie, Dzień Dziadka i Babci, jest taką już teraz, można powiedzieć, nową tradycją. On był robiony w większym, w mniejszym wymiarze w latach poprzednich, natomiast od ubiegłego roku staramy się to robić tak, aby praktycznie we wszystkich szkołach i to w bardzo szerokim wymiarze w tym święcie uczestniczyli dziadkowie i babcie. Ale oczywiście nie odbywa się to bez rodziców, no i najważniejszych aktorów, czyli dzieci. Dziadkowie w tym momencie pełnią bardzo ważną rolę w naszym środowisku i jest to widziane przez państwo, ale przez również władze lokalne. Chcielibyśmy przystąpić w tym roku właśnie do kolejnego programu, który daje szansę właśnie dla tych osób starszych na aktywizację taką wielostronną. Jako gmina mamy taki duży projekt, gdzie będziemy zakupywać bardzo dużo sprzętu do bibliotek, do świetlic i również do szkół. To jest prawie dwieście komputerów. I chcielibyśmy właśnie te osoby starsze zachęcić do tego, pomóc im się w nauczeniu, w obsługiwaniu komputera, obsługiwaniu internetu, jako taka nowe wyzwanie, że nie tylko siedzą gdzieś tam w kącie, ale stają się pełnoprawnymi obywatelami i korzystają z nowych technologii na równi z tymi najmłodszymi.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała, małe nóżki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. I co, i co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż ja i brat i siostra. I co, i co, to ważne, że ma babcię, że Bardzo kocham ją i śpiewać lubię z nią. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko buty. Nie miał włosów ani brody, no i nie chciał jeść marchewki, tylko lody. I co, i co, że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co, i co, to ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę sto. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co, i co, że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co, i co, to ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Nasza babcia umie tyle, że uwierzyć trudno w to, czego dotknie się na chwilę, jak w zegarku będzie szło. Babcia wszystko zrobi dla nas, z jej pomocy każdy raz. Babcia strasznie jest kochana.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, dopilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę bierze. Wnusio już podaje kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Dzisiaj wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz.
Dzisiaj jest Dzień Babci i święto dziadusia. O tym dniu pamięta każda mała wnusia. Zdrowie, szczęście i słodyczy babci i dziadkowi wnuczka dzisiaj życzy.
Życzymy Ci, babciu, żebyś co dzień się czuła jak królowa i by Cię no nic nie bolała. A Tobie, dziadku, czego życzyć mamy? Żebyś u babci czuł się tak jak u mamy.
Szukają, nie ma miejsca dla Jezusa. Wszystkie drzwi zamknięte, Dzieciątko święte, gdzieś pod sercem mamy jeszcze śpi. Wszystkie drzwi zamknięte, Dzieciątko
Czuję, że nawet poszaleć mogę.
Wszystko rozumiem. Wiem, jak się czujesz.
Właśnie tym bardziej spacer mi miły, aby mnie siły nie opuściły.
Babciu, poczuj się bezpiecznie. Będę z tobą na wycieczce. Na mnie wesprzesz się w potrzebie. Nie bój się, zadbam o ciebie.
No, czy zajmuję się gospodarstwem domowym, mieszkam z córką i z dwoma wnuczkami. No, pomagam w nauce, one mi pomagają z kolei przy gotowaniu, przy pieczeniu ciast i tak dalej, także no, razem mieszkamy, także staramy się jak najwięcej czasu wspólnie spędzać.
A pan jak spędza czas ze swoimi wnukami?
Dwoje mieszka razem z nami, pomagamy w nauce, we wszystkim po prostu, w jakichś tam zabawach i w różnych organizacjach, a dwoje mieszka poza domem, także też spotykamy się, przyjeżdżają dosyć często.
Czy wnuki pamiętają o państwa święcie?
Oczywiście. Dostajemy laurki, życzenia, kwiaty.
A z, państwa wnuk- z pana wnukami jak jest?
Też pamiętają. Jest nawet się urodził w dniu dziadka, także wtedy mamy podwójne święto.
Już powiedzieli, że nic nie będę robić dwudziestego pierwszego, że one będą gotowe robić śniadanie, ponieważ są ferie, to i przygoto- będą przygotowywać obiad, a co jeszcze, to nie wiem. Niespodzianka.
Przecież znam korony z bajek. Czy to fotel? Ależ skąd? To nie fotel, tylko tron. I w ogóle i szczególe jesteś, dziadku, dzisiaj królem, a babcia wspaniałą królową.
Co to za zagadka? To po prostu święto babci i dziadka.
Z okazji Dnia Babci i Dziadka składamy życzenia zdrowia, pomyślności i marzeń spełnienia. Bardzo Was kochamy, o tym dobrze wiecie, bo jesteście dla nas najukochańsi na świecie.